Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. O, to, <clears throat> to jest dla mnie ambona. O, jest, chyba jest to ja, źle trzymałem. Dzień dobry Państwu. Ja bardzo dziękuję za ponowne zaproszenie na, na GAP. Tym razem jesteśmy razem z Tomkiem Chrustem, który jest dyrektorem Departamentu Analiz Gospodarczych. Wiedząc jak pan profesor, jestem trzeci raz, ale wiedząc jak pan profesor ceni punktualność i ceni, to jest eufemistycznie powiedziane, to postaram się bardzo tutaj w takim razie się dyscyplinować, stąd, stąd moje może nieinnowacyjne, papierowe ściągawki. Jeżeli mówimy o wartościach, zasobach niematerialnych, to oczywiście pierwsza rzecz nierozerwalnie z nią związana to jest, to jest innowacyjność. I o tej innowacyjności może chciałbym zacząć. I pierwszy wniosek przychodzący na myśl, jak mówimy o, jak myślimy o, o wartościach niematerialnych, o zasobach niematerialnych, o innowacyjności, to to, że rozwój świata zawsze zaczynał się od nowych idei. I dzisiaj oczywiście dla nas pe- pewne rzeczy są już takie bardzo naturalne, nie myślimy o nich jako innowacjach, ale czy stworzenie druku, czy stworzenie silnika parowego, czy spalinowego, nawet jak Tomek tutaj sprytnie zauważył, opanowanie ognia było swego czasu innowacją. I to są właśnie przykłady takich innowacji, które udoskonalane były, rozwijane przez wieki nawet, z pokolenia na pokolenie i które jakby są już naturalnie w obiegu, ale na podstawie których znowu tworzą się kolejne, kolejne wynalazki, kolejne, kolejne, że tak powiem, dobrobyt wynikający właśnie z tych, z tych treści. Dzisiaj zapytałem się swojego dziesięcioletniego syna, czym dla niego jest, co to jest innowacyjność jego zdaniem, i ku mojemu zaskoczeniu odpowiedział, powiedział, że to jest nowoczesność. I rzeczywiście ja generalnie nie lubię słowa innowacyjność, bo jest dla mnie takie dosyć obce. Natomiast rzeczywiście innowacyjność to jest wprowadzenie do społecznego czy gospodarczego obiegu czegoś nowego lub istotnie udoskonalonego, ale co jest dla mnie piekielnie ważne, też o takim charakterze użytecznym, tak, żeby to, to rzeczywiście służyło czy właśnie jakimś celom społecznym, czy, czy gospodarczym. I też historia pokazuje, że najszybciej rozwijały się właśnie te kultury, które wykazały się tak, wykazały taką największą otwartość na nowe treści, na organizacyjną zdolność do włączania ich w swój system, czy społeczny, czy, czy gospodarczy. I tutaj takim szczególnym zasobem są właśnie te umiejętności miękkie, Wręcz można powiedzieć cechy też osobowościowe typu, czy nawet charakter, tak? Bo jeżeli na przykład zacytujemy Steve'a Jobsa, to, to on powiedział, że właśnie to, co odróżnia ludzi, którzy odnieśli sukces od tych, których, którym się nie udało, to jest czysty opór, tak? Czyli charakter. Z kolei Thomas Watson, czyli wieloletni prezes, prezes I B M-a, też powiedział ciekawą rzecz, która jest charakterystyczna dla, no właśnie, innowacji, dla startupów. Jeżeli chcesz odnieść sukces, powinieneś podwoić tempo popełniania błędów. Tak, to nie bez przyczyny statystyki, jeżeli weźmiemy sukcesu startupów, to jest dziesięć procent, tak? Mniej więcej dziesięć procent, co dziesiąty startup ma szansę na, na sukces komercyjny. Więc to ryzyko, ono się wiąże bardzo nierozerwalnie właśnie z, z innowacyjnością. I myślę, że rolą państwa jest po pierwsze stwarzać warunki oczywiście dla innowacyjności, ale też łagodzić, ograniczać skutki, także negatywne skutki tego, tego ryzyka, choćby po to, żeby, choćby tak, w taki sposób, żeby były możliwości do tego, żeby się, tak powiem, szybko otrzepać, podnieść i, i spróbować znowu. I, i tutaj jakby rynek oczywiście też to, co powiedziałem o tej użyteczności, on weryfikuje znaczenie innowacji, tak, więc prób, ale też próba wdrożenia tych innowa- innowacji, ona jest, często też ma taką wartość samą w sobie, ponieważ jest z jednej strony pewnym przedsięwzięciem intelektualnym i zarządczym oczywiście, ale także, co moim zdaniem jest nie mniej istotne, etycznym, ponieważ bardzo wiele innowacji, bardzo wiele wynalazków wynikały tak naprawdę z, z próby zmiany świata na, na lepszy. No i oczywiście to, że każda porażka, każda porażka, z każdej porażki powinniśmy wyciągać wnioski, powinniśmy wyciągać jakąś naukę i ona prowadzi nas do, one również prowadzą nas do tego, że mamy szansę na, na sukces w kolejnym podejściu. Innowacje oczywiście są, tak jak i zasoby niematerialne, są oczywiście nie zawsze łatwo uchwytywalne w statystykach, bo na przykład nakłady na B plus R, własność przemysłowa, zasoby informatyczne, czyli oprogramowanie czy bazy danych, oczywiście to, to owszem, to jest, to jest do ujęcia wartość również ekonomiczną, ale już na przykład, co też było na, na jednym ze slajdów, już na przykład system zarządzania, czy, czy pewna kultura organizacyjna, umiejętności pracowników, no to już dużo trudniej jest to ująć w wartości pieniężnej. I też jak spojrzymy na, na inne kraje, na te kraje, które szczególnie są w czołówce, jeżeli chodzi o państwa sprzyjające innowacjom, to to, to co jest ciekawe, to to, że te kraje inwestują właśnie w zasoby niematerialne Więcej, więcej niż w kapitał fizyczny, tak, typu maszyny, urządzenia, nieruchomości. Jak weźmiemy na przykład Stany Zjednoczone, to na przestrzeni lat inwestycje właśnie sektora prywatnego w kapitał oparty na, na wiedzy przyrastał dużo szybciej niż inwestycje w, w aktywa materialne, co też później skutkowało z kolei pozytywnym wpływem na produkcyjność. Bo to jest nawet dwadzieścia siedem procent wzrostu produktywności pracy w U S A właśnie było napędzane inwestycjami w zasoby niematerialne. W miarę też takiego rozwoju gospodarki, to te szeroko pojęte wartości niematerialne w coraz większym stopniu też one wpływały będą na sukces ogółu przedsiębiorców, nie tylko na tych liderów biznesu, którzy sami wymyślają i, i wdrażają u siebie swoje wynalazki, ale także w gronie już szerokim takim przedsiębiorców. I, i też to, co raporty pokazują, to też taką narastającą dysproporcję pomiędzy tymi najbardziej właśnie produktywnymi przedsiębiorstwami, a resztą, resztą gospodarki. Zresztą wystarczy na przykład spojrzeć sobie, jak właśnie innowacje, nie wiem, na przykład na rynku wydawniczym Amazon wpływają na, na cały rynek tak naprawdę wydawniczy. Więc to, to niestety jest też taki znak dzisiejszych czasów, niestety, niestety, no właśnie, zależy z której strony to patrzeć, że ten, kto się nie dostosuje do, do nowych technologii, nawet właśnie nie wymyślonych przez niego, ale wdrażanych na, na rynku, ten niestety w tym wyścigu zostaje no, w ogonie tego peletonu. Niestety w polskiej, w polskich warunkach my ciągle, ciągle tutaj ten poziom inwestycji w produkty własności intelektualnej mamy no, niewystarczający, nie, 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 nie za wysoki także w porównaniu z innymi, z innymi państwami. Dlaczego? Dlatego to też jest takim jednym z naszych jako rządu, jako administracji priorytetowych wyzwań, żeby jakby nie tylko ogólne zwiększenie inwestycji firm nastąpiło, ale też zwiększenie inwestycji właśnie w szeroko rozumiane wartości niematerialne, także na przykład w aktywa cyfrowe. I tak jakbyśmy sobie też może porównali właśnie, jakie są cechy inwestycji w zasoby niematerialne i w ten twardy taki majątek rzeczowy, no to po pierwsze na pewno, na pewno skalowalność jest taką pierwszą cechą. Ona sprawia, że ten potencjał zwrotu jest jednocześnie dużo wyższy niż przy inwestycjach takich właśnie rzeczowych. Tak jak z Tomkiem się przygotowywaliśmy tutaj do, do dzisiejszego spotkania, na przykład porównaliśmy sobie aktywa Sainsbury, czyli sieci supermarketów, które wynoszą dziesięć miliardów złotych i mają sprzedaż dwudziestu czterech miliardów złotych, z aktywami Microsoftu, gdzie jest pięć miliardów dolarów, przepraszam. To jest To jest to aktywa, natomiast sprzedaż to jest osiemdziesiąt pięć miliardów, więc jakby ta, ta skalowalność tutaj, to oczywiście na pewno niereprezentatywnym przykładzie, ale jednak, jednak pewną właśnie taką cechę na, na liczbach pokazuje. Druga rzecz, może taka mniej optymistyczna, to oczywiście też jest to, że w większym stopniu stanowią ten koszt utopiony w przypadku niepowodzenia inwestycji. Tak? No tego już nie odsprzedamy, tak jak można odsprzedać wartość właśnie tego majątku takiego rzeczowego, ale jednocześnie właśnie też z punktu widzenia całej gospodarki to, to, to niewątpliwie na pewno wartości czy zasoby niematerialne generują też dużo większe, nieporównywalnie nawet większe efekty zewnętrzne, nawet jeżeli objęte są ochroną chociażby patentową, bo inne podmioty, nie mając oczywiście możliwości ich wdrażania u siebie właśnie z uwagi na ochronę, ale podglądając zastosowanie tych, tych wynalazków na przykład, tak, czy, czy nowych mechanizmów, także mogą w jakimś zakresie albo je u siebie stosować, albo dostosowywać się do nich. No i też efekt synergii oczywiście, to też jest taka czwarta cecha, którą tutaj wyspecyfikowaliśmy sobie, jeżeli chodzi o, o różnicę. Jak mówimy, to zresztą też pan doktor już o tym mówił w, w wprowadzeniu. No oczywiście jak mówimy o wartościach niematerialnych, zasobach niematerialnych, to oczywiście też musimy pamiętać o ochronie tychże zasobów. No, co szczególnie właśnie w erze gospodarki cyfrowej, gospodarki opartej na wiedzy jest istotne. Szczególnie, że u nas, ja mam wrażenie, że u nas w Polsce jednak ciągle to waga do tego przywiązywana nie jest jeszcze nadmierna. Stąd my też tam, gdzie możemy, staramy się uświadamiać, uwrażliwiać przedsiębiorców na to, żeby dokonywali sobie takiej oceny, ewaluacji swoich zasobów właśnie też niematerialnych i też obejmowali je ochroną. Oczywiście, e, oczywiście patent jest jedną i taką najbardziej oczywistą formą, ale też nie jedyne możliwe, e, nie, też nie jedyny możliwy model ochrony zasobów, bo chociażby e, tajemnica przedsiębiorstwa, coś już zupełnie najprostszego e, i zależnego wyłącznie od samej firmy, czy coś obejmie tajemnicą przedsiębiorstwa, czy nie obejmie. A e, wielu przedsiębiorcom wydaje się, że ta właśnie ochrona zasobów niematerialnych jest czymś po pierwsze bardzo kosztownym, po drugie bardzo skomplikowanym i po trzecie często właśnie nie doceniają, nie doceniają ich skutków i, i, i wagi. A to jest dla startupów bardzo ważne, bo na przykład jeżeli później zbierają środki na, na swój pomysł, na, na, na uruchomienie właśnie bardziej komercyjne swojej inwestycji, to nie, wy, nie objęcie ochroną własnych zasobów, no wiadomo, jak, czy może skutkować. Znaczy tracą na wartości, tracą potencjał, a inwestor finansowy też będzie miał większy problem, żeby do takiego przystąpić przedsięwzięcia, jeżeli ono nie będzie objęte ochroną, bo on tutaj już patrzy na to wyłącznie komercyjnie. I krótko jeszcze, bo też oczywiście gadać sobie w sposób taki teoretyczny i ogólny dużo jest prościej, natomiast od przedstawiciela administracji też oczywiście Państwo powinniście wymagać i wymagacie, żeby też powiedział, no dobra, ale to co robicie, żeby tutaj pomóc czy inwentorom, czy, czy ludziom, którzy właśnie inwestują w swoje zasoby niematerialne. Więc ja bym powiedział tylko kilka oczywiście przykładów, ale też takich z ostatnich, z ostatnich naszych prac. Po pierwsze to historycznie zaczynając, pierwszym takim działaniem w ostatnich trzech latach rządu było podniesienie poziomu ulgi tak zwanej B plus R. Czyli dzisiaj już od pierwszego stycznia osiemnastego roku można sto procent tych kosztów w B plus R odliczać sobie, czy wliczać do kosztów. Natomiast też cieszy to, że o ile ulga jak była niższa, było dosyć takie słabe wykorzystanie jej, o tyle teraz rzeczywiście jest, tak jak patrzymy w dwa tysiące siedemnastym roku mamy grubo ponad tysiąc podatników, którzy z tego rozwiązania skorzystali i kwota zgłoszonych wydatków w ramach tej ulgi to jest prawie dwa miliardy złotych, więc jakby tutaj, tu w porównaniu z tym poprzednim okresem rzeczywiście fajnie się ruszyło, skutek podatkowy tego rozwiązania to jest ponad sto milionów złotych rocznie, ale wiadomo, że nie to jest tutaj jakby najważniejsze, stąd inwestycja, jest to rodzaj inwestycji państwa, żeby na to się zgodzić. Następny panel, panel dotyczy tych, którzy, których jedyną, jedynym co posiadają, to są, to jest własność intelektualna. I to z kolei jak przeczytałem tytuł tego panelu, to od razu sobie pomyślałem też o takim projekcie, który w tej chwili prowadzimy, który jest na ukończeniu prac rządowych tuż przed Radą Ministrów, czyli nowy byt w kodeksie spółek handlowych, prosta spółka akcyjna. Tak naprawdę spółka dla startupów przede wszystkim, bo tak jak prawo ochrony własności przemysłowej, tak jak pan doktor mówił, swoje źródło ma jeszcze w dziewiętnastym wieku, tak nasz kodeks spółek handlowych też ma swoje źródło w dziewiętnastym wieku i, i w, w prawie handlowym niemieckim, ale to powoduje, że tak jak właśnie wtedy cechą charakterystyczną obrotu gospodarczego było tyle siły w spółce, ile wniesionego kapitału w tym znaczeniu pieniężnym, tak nasze spółki kapitałowe, szczególnie spółka z o o, która jest bardziej dostępna dla, dla młodych ludzi, też się na tym opiera, tak? Czyli ile wniosę kapitału, tyle mam później prawa głosu. E, oczywiście można wnieść know-how, ale on musi być wyceniony, szczególnie jak jest pomysł pomysł na początku, to on jeszcze nie ma tego swojego potencjału w tym znaczeniu pieniężnym. Dlatego proponujemy model, który ma pewne swoje elementy wspólne w prawie chociażby amerykańskim, czy anglosaskim może szerzej, czy, czy w Finlandii, czy, czy w Izraelu jest tego, typ, tego typu też rozwiązania, że odchodzimy jakby od tego związania właśnie kapitału, czy głosów i kapitału w ujęciu pieniężnym. Jako kapitał do spółki będzie można wnieść pracę, będzie można wnieść usługi, będzie można wnieść pomysł i tylko od woli wspólników będzie zależało, na ile głosów umówią się do tego, do tego wniesionego kapitału. Tak? Czyli ja jako inwentor będę mógł na przykład objąć spółki, przepraszam, akcje założycielskie i będę miał zawsze, jeżeli tak się umówię z inwestorem finansowym, wpływ na, wpływ na funkcjonowanie tej spółki, plus oczywiście wszelkie udogodnienia w, w, w postaci bardzo szybkiej rejestracji, bardzo szybkiej likwidacji, ale też na przykład po raz pierwszy w polskim prawie wykorzystanie rejestrów rozproszonych, czyli tak zwanego blockchainu. Czyli prostota, elastyczność i, i właśnie wykorzystanie nowych technologii to jest, to jest coś, co mam nadzieję, że od dwa tysiące dwudziestego roku udostępnimy właśnie młodym ludziom, którzy będą chcieli wejść, że tak powiem, ze swoim pomysłem w tą formę właśnie już bardziej zorganizowaną. I P Box, czyli rozwiązanie też dla innowacyjnych firm, rozwiązanie podatkowe, czyli do pięciu, pięć procent zaledwie podatku dochodowego dla dochodów, które są uzyskiwane przez podatników ze sprzedaży wartości własności intelektualnej. To jest nowe rozwiązanie funkcjonujące od pierwszego stycznia, zdaje się, tego roku. Podobne rozwiązanie jest dla zwolnienia podatkowe dla alternatywnych spółek inwestycyjnych, czyli takich małych funduszy inwestycyjnych, które inwestują w startupy, wychodzą ze startupów, nie muszą płacić podatku dochodowego. Czy też coś, co może brzmi dość może nieprofesjonalnie jak na administrację publiczną, ale tak zwana piaskownica regulacyjna, którą uruchamiamy w K N F-ie, czyli środowisko takie informatyczne, bym powiedział eksperymentalne czy, czy doświadczalne, w którym fintech, czyli taki startup z zakresu technologii finansowych, może przećwiczyć właśnie w środowisku już informatycznym, już realnym, ale jeszcze bez angażowania środków klientów swój model funkcjonowania. Pod, pod nadzorem też właśnie doświadczy, pod taką batutą doświadczonych operatorów. I ostatnia rzecz, nowe prawo zamówień publicznych, które na pewno nie kojarzy się z czymś innowacyjnym dzisiaj, ale też właśnie bardzo chcemy postawić na zwiększenie elastycznych form zamówienia, żeby nie powstawały skomplikowane S I W z, tam z ceną jako głównym kryterium, tylko żeby elastycznie można było ten opis przedmiotu zamówienia opisać, po to, żeby właśnie firmy konkurowały ze sobą, oferenci pomysłem, a nie tylko kosztami pracy. I nie wiem, czy Państwo też jako taki przykład, który też bardzo chcemy właśnie, żeby w administracji publicznej zafunkcjonował, nie wiem, czy, czy słyszeliście Państwo o tak zwanych hackathonach, które organizujemy z, z Kancelarią Premiera, z Kancelarią Prezesa Rady Ministrów. To jest rodzaj spotkania właśnie takiego weekendowego od piątku do niedzieli, czy od soboty do niedzieli, gdzie dany organ administracji spotyka się właśnie z inwentorami, najczęściej z młodymi ludźmi. Mówi, że chciałbym mieć narzędzia do, nie wiem, no, na przykład do śledzenia jakichś niegrzecznych, że tak powiem, transakcji podatkowych, tak? Minister finansów na przykład może chcieć, tak? I wtedy młodzi ludzie, programiści siedzą te dwa dni, przygotowują tego typu narzędzie. W wyniku tego konkursu minister finansów czy, czy szef Krajowej Administracji Skarbowej może ten produkt następnie kupić bez organizowania właśnie przetargu i tak naprawdę drążenia, że tak powiem, pomysłu bez, bez, bez zapłaty, tak jak to musiało być w takich warunkach standardowych. Więc mam nadzieję, że troszkę się dzieje. My też jesteśmy zawsze otwarci i też jeżeli dzisiaj coś na to trzeba, to albo Państwo mają pomysły, to też z Tomkiem razem będziemy chętni i otwarci na to, żeby że jakbyście chcieli Państwo się z nami podzielić swoimi na przykład pomysłami. My jesteśmy, zresztą nasza szefowa często mówi, że my jesteśmy ministerstwem startupowym, że my jesteśmy takim startupem w rządzie, więc chętnie wszędzie słuchamy, wszel-, słuchamy wszelkich podpowiedzi i sugestii. A też jeżeli oczywiście macie Państwo do nas jakieś pytania co do kwestii, o których albo powiedziałem, albo których nie mówiłem, a Państwo wiecie, że gdzieś się dzieją, a, a chcielibyście więcej wyjaśnień, to oczywiście też służymy tutaj z Tomkiem wszelką poradą. Dziękuję bardzo.